Rozdział 118. Próba rozkminy urlopu w czasach korona paranoi. Jak wiadomo chociażby z mojego poprzedniego rozdziału, korona paranoja w Polsce zaczęła się 4 marca 2020. Co było po drodze, to też opisałem w tym rozdziale, więc nie ma większego sensu się powtarzać. Faktem jest jednak, że skoro w 2020 miałem przymusową przerwę w rozbijaniu się po Polsce, a może i po Europie, to też w tym 2021 roku chciałbym jednak gdzieś ruszyć swoje szanowne 4 litery, o ile oczywiście pisowskie tłuki nie zafundują mi jakiegoś lockdownu albo innego chorego pomysłu, który spowodowałby, że wyjazd dalszy niż parędziesiąt kilometrów nie miałby jakiegoś większego sensu. Mogłoby tak być na przykład z powodu pozamykanych atrakcji, miejsc noclegowych albo jednego i drugiego razem. Jakiś czas temu wymyśliłem sobie, że fajnie byłoby kiedyś dojść do stanu, że nie będzie już w Polsce powiatu, przez który przynajmniej bym nie przejechał, więc wpadłem na pomysł, że można by nieco zbliżyć się do tego stanu. Gdy powstawał ten rozdział, hajs z roboty w kwocie 1500 PLN-ów na tak zwane wczasy pod gruszą był już dawno pobrany, a nawet wydany. Nie zmienia to jednak specjalnie faktu, że szykuje mi się jeszcze około 2 tygodni wolnego na przełomie września i października. I byłoby raczej fajnie jakoś sensownie wykorzystać ten czas, niż siedzieć w domu i przynajmniej popołudniami znosić obecność swojej średnio rozgarniętej bratanicy. Idealnym antidotum mogłoby być poszwędanie się po kraju. Tym razem daruję sobie przekraczanie granic RP, żeby nie bawić się w kwarantanny czy inne głupoty z tego wynikające, co nie zmienia faktu, że momentami zbliżę się do granicy Polski na dosłownie kilka metrów. Wymyśliłem sobie, że piątą edycję Poland Tripu zacznę z Wysokiego C w Zatorze koło Krakowa. Jeśli Zator, to wiadomo, że celem jest Energylandia. Jeden jedyny problem jest taki, że jest to koniec września i w Akademiku Uniwerka Rolniczego na 29 listopada w Krakowie meldują już studentów na kolejny rok akademicki. A to oznacza, że nie mają już wolnych pokoi za 3 dyszki za dobę. Mają za to apartamenty za stówkę za dobę. Po zrobieniu researchu innych opcji meldunku w Krakowie okazało się, że za mniej niż 7-8 dyszek jest opcja jedynie spania w stadzie, czyli pokoju 10 albo i więcej osobowym w jakimś hostelu. Taka opcja odpada w przedbiegach, a jeśli mam dać 8 dych za pokój jednoosobowy w jakimś pensjonacie, to już wolę dorzucić 2 dyszki i mieć apartament. Zadzwoniłem więc ponownie i zarezerwowałem sobie ów apartamencik. Zakładam, że wygląda on trochę lepiej niż pokój studencki, ale jak to będzie w realu, przekonam się 29 września, gdy się w nim zamelduję. Tak więc 29 września, gdzieś w godzinach rannych, pewnie będę wyruszał na Wrocław, A dalej jeszcze nieustaloną trasą w kierunku Krakowa. Nieustaloną dlatego, że jednak chciałbym zaliczyć kiedyś komplet powiatów. Dzień następny zarezerwowany jest na dojazd do Zatoru, Energylandię, a następnie powrót do Akademika. Punkt kolejny to znów Stalowa Wola. Tym razem powody, aby znów pojawić się w Metalowcu na 1 sierpnia 12 w Stalowej są aż dwa. Pierwszy i najważniejszy, trzeba wykorzystać voucher do Chyba to tu o wartości 5 dyszek, którego termin ważności mija 31 grudnia 2021 o 23:59, więc raczej chciałbym go wykorzystać, skoro mam taką możliwość, a piwo kawiarnia Chyba to tu w jakimś stopniu również dzięki mnie przetrwało okres lockdownów. Poza realizacją voucheru podjadę sobie do stacji Nisko Podwolina, gdyż jak doniósł mi Mirek mieszkający w Stalowej, zrobili tam jakąś infrastrukturę turystyczną wokół zalewu. Skoczy się i zobaczy. Jak będzie tam coś wartego uwagi, to się tam na parę godzin zatrzymam. Jeśli nie, najwyżej po raz drugi zaliczę atrakcję na Wieży Mocy w parku linowym w Janowie Lubelskim. Potem, jak znam życie, znowu wpadnie się do chyba i po kolejnej nocy przyjdzie czas wymeldować się z metalowca, który swoją drogą też nieco zdrożał od czasu mojej ostatniej wizyty. Skoro już wymelduję się z metalowca, będzie trzeba ruszyć dalej. Dalej w stronę Lublina, a dalej Włodawy, która leży już bardzo blisko granicy. Granicy jednocześnie białoruskiej i ukraińskiej. I to jest właśnie mój kolejny cel. Trójstyk polsko-ukraińsko-białoruski. Takich miejsc graniczących jednocześnie z dwoma krajami jest w Polsce bodajże 6. Odwiedzając to miejsce, będę już bliżej zrobienia filmu na okoliczność dokonania kolejnej rzeczy, którą chciałbym zrobić przed śmiercią, czyli zaliczenia wszystkich polskich trójstyków. A dlaczego by poprzestawać na jednym? W sumie po co? A więc po noclegu prawdopodobnie we Włodawie ruszy się na południe w okolice Ustrzyk Górnych w stronę kolejnego trójstyku, tym razem polsko-ukraińsko-słowackiego. Teoretycznie nikt by mi nie zabronił zaliczyć przynajmniej dwóch kolejnych trójstyków na południowej granicy, czyli ze Słowacją i Czechami, a potem Czechami i Niemcami. Tyle tylko, że ten wyjazd finansowy będzie z pojedynczej wypłaty, gdyż w odróżnieniu od wcześniejszych Poland Tripów nie planowałem go co najmniej od 10 miesięcy, lecz na pomysł wyjazdu wpadłem może ze 2 miesiące wcześniej, gdy dowiedziałem się, że mam jeszcze trochę urlopu w robocie i ten oto urlop przypadnie na właśnie przełom września i października. Tak więc pozostałe trójstyki będą musiały zaczekać, a ja po zaliczeniu trójstyku ukraińsko-słowackiego zacznę kierować się w stronę domu. Dystans tego piątego Poland Tripu szacuję na jakieś 2000 km i podobną ilość wydanych PLN-ów. Tyle teorii, a co z tego wyjdzie, zobaczę wkrótce. No ile oczywiście chore pisowskie pojeby czegoś nie odpieprzą, a wy poczytacie albo posłuchacie o tym w którymś z kolejnych rozdziałów.